Witam, witam. Dzisiaj eksplorujemy opuszczony hotel na Słowacji. Zobaczymy, jaka tu będzie sytuacja, czy nie ma tutaj czujek, czy po prostu uda nam się pokazać Wam tutaj cały ten, ten hotel. Są ze mną tutaj koledzy, Mariusz, Robert, Grzegorz. Taką większą ekipą jesteśmy. Zaczęliśmy od kotłowni.
No, kotłownia tutaj.
O kurde, nieźle, no. Zobaczcie, wszystko tu jest, piece. Hotel jest w bardzo dobrym stanie zachowany w dwutysięcznym.
Jest klatka schodowa, zobaczcie.
Ja. Albo tu jest dywan jakiś. Zobaczcie, jak jest w dobrym stanie ten hotel jest. Nie wiem, w którym miejscu się mamy, w którym kierunku się mamy kierować. To tak chaotycznie.
Na ty.
Tu się do góry idzie. Tu jest do góry idzie iść. Narty.
Do góry, ja.
Narty czterdzieści cztery i pół, no to do mnie, mojego, mój rozmiar. Tam idzie do góry iść, albo tu idziemy, teraz nie wiem.
Tu jest, tu jest chyba wyjście.
No bo tu będą pokoje tylko, nie?
Tu jest, tu jest taki, niesie po tych oknach coś, tak może, wiesz. To co, idziemy do góry, na pokoje idziemy, nie najpierw, a potem powinno być prąd, wiesz, też w środku.
No, to
Chyba my są tu na tym wejściu głównym.
Co?
Kurde, ale tu czujek nie było. Teraz, kurde, wiesz.
Tu coś jest?
No tu są te wejście główne jest, wiesz. Patrzę po czujkach, wiesz. Nie wiem, nie widzę żadnych czujek.
Ja poszedł tu do góry po prostu.
A może potem... Tu alarm jest na dole, widzisz? Ale nie wiem, czy jest zazbrojony, widzisz? Nie wiem.
Nie.
No to chodźcie najpierw te pokoje, a może najpierw ten dół zrobimy. Bo jakby te były czujki przy wyjściu. A potem pójdziemy na sam koniec, na ten dół może. Zobaczcie, jakie hotele takie. Kurde, jeszcze P R L-owskie, nie? Choćby.
Nieźle. Chodź, jakie tu widoki mamy piękne na jezioro. Coś pięknego. Zobaczcie, to jest nie ma czad. I taki hotel w takim miejscu gdzieś upadł. Niemożliwe, zobaczcie. Piękne. Ale widoki, nie? Pokoje puste. Jak widać, nie ma za dużo już tu w tych pokojach. Szkoda, że nie ma mebli.
Nawet kostka do kibla jeszcze jest.
Ale pokoje puste.
Na dole były jakieś sofy i tak dalej.
Mhm.
No to przez okno widzieliśmy.
No. Tu jakiś też mamy pokój. Większy, zobaczcie, podwójny. Aha, bo to szło... Tu były drzwi. To szło z, z dwóch pokoi zrobić jeden. Jakby ktoś większą rodziną przyjechał. Pójdziemy na piętro wyżej. Tam e, widoki też będą dużo lepsze. Gaśnice, jaka data ważności. Są jakieś różne dokumenty też leżą. Też piękny widok, jak widzicie. Widać. O, tak słabo, to potem wam pokażę. Bezpieczniki wszystkie, tu podobno nawet prąd jest. Zobaczymy, ale nie będziemy załączać. Zobaczcie. To puste wszystko.
Ja, idziemy na samą górę?
Idziemy na górę, no jak puste, to idziemy na górę. Fajny hotel, szkoda, że tak więcej wyposażenia mogło być, nie?
No też już ile? jedenaście lat, nie?
dziesięć, czternaście, czy w dwa tysiące czternastym, nie? No jedenaście, jedenaście, no będzie.
No to tak pięć lat wstecz, no to jeszcze. Jak wrócił może.
Tour de Pologne dwa tysiące czternasty. Widzicie, tu jeszcze cennik, masaże.
Jakieś cenniki?
Trzeba to poszukać, te, te masaże. To. I tam sauny powinny być chyba jeszcze. Zakaz fajtit. <laughs> Tu widać wszystko. Ja. No i jak ktoś by podjeżdżał ewentualnie, a wątpię w to, żeby tu ktoś... Nie ma co też w zasadzie. Password, hasło do Wi-Fi.
Chyba nieaktualne.
A.
Przecież tu jest raczej pusto wszędzie, nie?
Pusto, by trzeba było na dół przejść. Smoczek leży od dziecka. Ha. Ale widok, jasny gwint.
Zajebiste.
Zobaczcie.
Trzeba iść na samą górę porobić foty. A patrzcie, co znalazłem. W naszym hotelu?
Co to jest? No taki, taki info,
No, o ich hotelu, no.
Informacyjne.
informacja. Hmm.
To takie ładne nawet było, patrz.
No, to taki wypasiony, ale jaki widok, nie?
Idziemy na górę, nie?
No.
Tam będzie najlepszy.
Kurde, jaki widok.
Super.
Tu już myślę, że w tych pokojach raczej nic nie będzie w żadnym. Na dole coś mówili, że są te kanapy.
Wszystko zapuszczone.
No.
I to nie idzie wyżej.
A dach już jest.
Już jest max.
To jakaś antena satelitarna. To, no to tam gdzie? A to nie ma klamki. Jest klamka.
Nie, no.
No.
To idziemy wejść na dach.
Kurde. No jak ten tak wygląda tam, nie?
A, to nie ma nic.
Nie. Chyba nie, nie ucieknie, nie ucieknie. Patrzcie ten widok. Fuh.
Ja.
Patrzcie tu. Coś pięknego. No. Ja sobie też zdjęcia. Tu są widoki. No dobra, czy ktoś się tu nie kręci. Moja Tesla stoi. <laughs> Dobra, ja sobie da zdjęcia porobić tam na dół jeszcze. Na zdjęcia zapraszam na mojego Instagrama. Instagram tak jest sama nazwa jak nazwa kanału na YouTubie. Urbex Forgotten by Time. Jeszcze tu przejdę, zobaczę jeszcze. Ale tu koledzy mówili, że nie ma nic. Tu ktoś gaśnicę chyba odpalił. Mm, widać, łebki się już bawiły. Dobra, ja myślę, żeby teraz przejść na dół. Tam jest restauracja i może jakiś klub nocny jeszcze był, czy coś takiego. Więc my zaraz e, wracamy. Ja słapnie, ale on mi chuj.
Klucze do pokoi.
No i kluczy to cała recepcja.
Trzeba tam.
To działo, widzisz? To na nagryło to. Ta nagrywarka działo. Nagrywarka tu działa, wiesz?
Serio?
Mm. Zobaczcie. Jaki czat. Tu była restauracja. Zobaczcie. Też to klimatycznie wszystko wygląda. Nieźle, nie? Super. Szkoda, że nie ma już wyposażenia, że nie ma po prostu tutaj stolików. No coś mamy, tu była kuchnia, kuchnia na górze. Kuchnia też już bez wyposażenia. No szkoda, trochę szkoda, że jednak no nie zachowało się nic więcej. O, tu jest, aha, tu jest ten barek, a tu jesteśmy, zobaczcie, z drugiej strony. Westy jeszcze. Wódka Gorbaczow, o, tu jest taki wysokie, na wysokie te półce, półki alkohol.
Drinki serwują.
Ja, tam wódka Gorbaczow, ty, patrz, tu jest rum nawet został.
Nie wiem.
Cyk na zdjęcie. Pyknij sobie. <laughs> Co tu ma? Tu jest ten, a nie ma nic. Tam jeszcze ma już są schody na dół, wiesz?
Tam jeszcze?
No, schody na dół, ale to jest chyba, nie wiem, czy jest typy. O, zobaczcie, jaki biura. Co? Czekaj, coś tam Grzegorz znalazł fajnego.
Patrz, jakie zwierzę.
A, wiem, wiem, to czytałem o tym, no.
Patrz.
Aha.
Co to jest?
Zmumifikowany kot. Wszedł i nie umiał wyjść.
Tak?
No chyba kot to będzie, albo co to będzie.
No ja.
Czekaj, to zrobię zdjęcie. Przesuń się troszkę.
Tu kota nie będzie pokazywał, żeby mi YouTube nie zablokował. <laughs> Kot jest zmumifikowany. Jak widzimy, z wyposażenia fajnie, bo zostało. Możemy zobaczyć, jak to po prostu tutaj było no, w czasie, jak ten hotel działał. Też jak widzimy, e, wszędzie elektryczne ogrzewanie. Ja nie wiem, jak to tutaj było, ale tu zwykły kaloryfer nie ma. To widać, że to chyba na prąd wszystko było, jak widzicie. No też się nie dziwię, bo też ogrzewanie, wiecie, jakie jest drogie. Ale powiem wam, hotel jeszcze jest do odratowania, tak w zasadzie, ale też by trzeba trochę kasy wsadzić. Ale jak widzieliście, no widoki są piękne, więc e, warto by tu było, wiecie, jakby jakiś biznesmen po prostu zainwestował w to. Zobaczcie, jaki tam są, jaki tam jest widok. Nie wiem, czy się to nie odbija. O, widzicie, nie? To pewnie jaki tam są widok. No piękny, nie? Jaki można tu pełnią płuc sobie oddychać. No, tylko że tu jakieś kuchnie były jakby tak e, e, dla wszystkich, nie? Taka kuchnia też, czy coś. Więc e, żeby to spełniało też standardy już jakiegoś tam hotelu czterogwiazdkowego, na pewno by tu trzeba było zainwestować. No, kupę kasy, gdzie powiedzieć. Smart T V, zobaczcie. To jeszcze może gdzieś pod sam koniec kupowali. Gdzieś może na, w głównym holu, żeby e, no, szło filmy oglądać. Jak widzicie, no tu fajnie na dole jednak się zachowało w pokoju te wszystkie meble. Na górze, jak widzieliście, nic nie ma. Tu jest znowu kolejna sala. Predskowa sala. To będzie do tańczenia. Kolejna. Kolejna. Co?
Mówię do kolegi.
Aha. No to już mamy koniec. Fajnie, że się zostało coś, nie? Tutaj te pokoje były puste. I tu światło świeci. Widzieliście? Tu światło świeci. Nawet. Zagasimy, zobaczymy naturalnie.
No w niektórych pokojach jest światło normalnie.
Ja, widzieliście, tu jest opuszczony hotel od dziesięciu lat, lecz zasilanie dalej działa. No i liche to mieli, nie to światło tu, kurde.
Tak to
Tak jak w szpitalu, kurde, kiedyś.
Powiem ci, jak na tamte lata w sumie spoko, nie?
No. Ale wiesz, mi się wydaje, wiesz, czemu to upadło. No po prostu to nie spełniało też norm już jakichś takich, wiesz, wyższych, wiesz, a jednak, wiesz, jak chcesz za nocleg czterysta złotych, no to musisz mieć jakieś standardy, nie? A za dwieście złotych tego nie utrzymiesz, nie? Nie ma szans.
Z, tu mamy biuro. Tego biura nie pokazałem wcześniej. Możemy z bliska się przyjrzeć. Tu też mamy do kuchni garaż. A nic nie widać. Tak lepiej musi być światło zaświecone. Tu jest cały, tu widzicie, monitoring podłączony. Działa, nagrywa. Czyli jesteśmy już gdzieś pewnie na kamerach. Alarm chyba nie działa, nie wiem. Jeszcze nikt nie przyjechał. <laughs> Przyjedzie, to przyjedzie, to będziemy uciekać. Jak widzicie, no jest tu prąd, jest wszystko, więc stary komputer taki. No i wyłączymy im to nagrywanie. To działa, bo tam twardy dysk. O, otworzyłeś to. Twardy dysk słychać jak idzie w środku.
Ja, coś tam idzie, no.
No, czekajcie, puścimy.
Kurde, nas to nie nagrało.
No, na pewno już nagrało nas, no ale co z tego? Słuchaj, jak nie ma to podłączone z żadną ochroną, no to...
To się nic nie wydarzy.
A jak jest, to już będą w drodze. <laughs> Teraz schodzimy w dół, zobaczymy co na dole. Się wydaje, że to jest połączone z tym po prostu, gdzieśmy przyszli. Ale myśmy tego całego nie przeszli wtedy tutaj. Widać, no, kibelki socjalnego, nie?
Gdzieś pralnia jeszcze była.
Jakieś pralki tu są? Pralki tu były.
Ma, maglownia. Ale nie ma maglownicy. Ja raz był w takim ośrodku, były te maglownice wszystkie.
Zachowane.
Ja, no dużo rzeczy było, no. A tu? Kurde, tu są chłodnie, chodźcie sobie chłodnie obejrzeć. Wygląda ani w prosektorium. <laughs>
Kurwa, no.
Ale lodówy wielki, nie?
Konkretnie.
No. To jakbyś cię się zamknął, to nie wiem. Bo ci by lodówki gdzieś.
Co?
Tu jest maszyna do czyszczenia. Jeszcze na święta dużo rzeczy. Tu jest U P S, X P O F X. Router, nie, to jest telefon. Drukarka została, no. A to jest do podgrzewacz, widzisz, my taki mam doma. Tu zapalasz, wiesz, tu dajesz na górę. Sześć?
No ty ruszyłeś.
Ja, dobra. Spoko. Fałszywy alarm. <laughs>
To było ten.
Tutaj. Dobra.
No, w sumie tu już nic nie ma, nie?
No, chyba nie. Tu agregaty do te, do, to są do tego. Do tego, do tych lodówek.
Aha.
No.
Czego?
Agregaty do tych lodówek, wiesz?
A, dobra.
No.
Nie planowane to mówię.
Dobra. No to tak. Dobra, z tego miejsca będę się z wami już żegnać. Jak widzieliście, no hotel super fajnie, no na górze już nie było tego wyposażenia, dole mogliśmy zobaczyć, jak to jeszcze wyglądało z wyposażeniem, widzieliście widoki, mega super, bo jestem nad takim jeziorem w górach. No, cieszę się, że mogłem pokazać ten e, obiekt. E, zostawcie lajka, jak wam się podobało, napisz komentarz, co o tym sądzisz. Jesteś pierwszy raz na moim kanale, dawaj suba. I do następnego, na razie, cześć.